Jeszcze nie wiedzą, że mają. Jest bardzo sympatyczna atmosfera, dziewczyny już świetnie malują. Zapraszamy. Pierwsze zajęcia w przyszły czwartek, godzina 12, klub Gama, nasz ulubiony. Wernisaż. I wernisaże. Właśnie tradycją naszych zajęć jest takie zakończenie, pokazanie tego, czego dokonałyśmy, wernisaże, wystawy, przy okazji też rozmowy o sztuce. Może jeszcze coś, wykłady. <laughs> Serdecznie zapraszam.
Dobry wieczór, nazywam się Ania Urzędnik, prowadzę zajęcia z gimnastyki korekcyjnej, ogólnousprawniającej dla wszystkich naszych studentów. No, poziom prezentujemy już bardzo wysoki, ale gwarantuję, że wszyscy damy radę, nowi też. <laughs> Wszystkie zajęcia moje odbywają się w poniedziałki w Szkole Podstawowej nr 6 o godzinie 18. No nie wiem.
Poniedziałek o 6.
W tym samym miejscu, co do tej pory. O godzinie 18. W zeszłym roku była 19, w tym roku godzinka wcześniej. Dziękuję.
Nazywam się Ilona Pach, ja prowadzę wolontariat. W tym roku, jak zawsze,
Aha, to my wszystkie musimy odejść, bo będziemy chodzić do pierwszego szeregu.
bo my tu tak. Nie, tak, ja nie pierwszy. To ja tutaj. Jak zawsze na pewno zrobimy paczkę dla potrzebującej rodziny. Z tym, że w tej chwili mamy trochę trudności otrzymaniem adresu, ponieważ obowiązuje RODO i wobec powyższego MOPS nie może nam dać ani wskazać żadnej rodziny. Ale myślę, że wśród nas, wśród sąsiadów znajdziemy kogoś, kto potrzebuje pomocy i wyrazi zgodę, żebyśmy dla niego przygotowali paczkę świąteczną. Jeżeli chodzi o jakąś pomoc w szpitalach lub domach opieki, bo przecież w Knurowie mamy 3 domy opieki, również nie możemy tam wejść, ponieważ trzeba mieć odpowiednie kwalifikacje, odpowiedni kurs wolontariatu skończony. Także osoby, które już zaczęły chodzić do Nadziei, do Szczygłowic, więc już personel ma do nich zaufanie i dalej chodzą, ale nowych wolontariuszy nie przyjmują. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, nazywam się Barbara Kaszek, mimo że RODO działa, to się też powiem nazwisko. Adresu nie powiem, numer konta też nie powiem.
Oczywiście jak w ubiegłym roku prowadzę tu Akademię Piękna, na którą bardzo serdecznie zapraszam wszystkie panie. I niestety w październiku nie odbędzie się ze względów takich moich prywatnych, ale w listopadzie, 4 listopada, to jest oczywiście w poniedziałek, jak do tej pory 9:30 dalej jest aktualna i w tym dniu, tego 4 listopada, następne terminy sobie ustalimy, jak będą panie sobie życzyły, ale na pewno będzie to raz w miesiącu i w poniedziałek. Serdecznie w Sztukaterii. Dziękuję bardzo. Nie miałam zapisane.
Dzień dobry, nazywam się Ania Buczkowska. Zapraszam bardzo serdecznie do sekcji gier towarzyskich typu brydż, remik, szachy, warcaby, scrabble. Tak, Gama, w ostatni wtorek miesiąca, w tym miesiącu to przypada chyba 29, o godzinie 17 do 19. Serdecznie zapraszam. Informacja będzie też na stronie. W Gamie. Tam gdzie języki. Do zobaczenia.
Nowa informacja, więc nie ma jej w informatorze. Proszę patrzeć na stronę. Moje nazwisko Majk Bernadeta i ja opiekuję się grupą, która tańczy zumbę, powiedzmy. Jest to bardziej energetyczny taniec niż tam, prawda, powiedziany. Ale zapraszam wszyscy. Dużo, dużo improwizacji jest. Mamy zajęcia w szkole numer 6. Podstawy byłej, tak, nie, to znaczy ona teraz jest numer 6. Tak, tam gdzie zawsze o godzinie 19 w poniedziałki. Zapraszamy od poniedziałku. Dziękuję.
No to skoro było o tańcu, to ja jeszcze tylko dodam na zakończenie, że jak wiecie, w tym roku w marcu był recital mój, no wiadomo czyj, Szpaka, mego idola. I były dwa recitale jednego dnia. Chcę to powtórzyć w przyszłym roku na wiosnę, a może się uda, ale nie w przyszłym, a w następnym roku na plener. To tak wstępnie.
Proszę Państwa, no podejrzewam, a właściwie podejrzenie graniczące z pewnością, tak z Tomaszem tu rozmawialiśmy, że nie ma chyba na Śląsku drugiego takiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, który ma tak bogatą ofertę programową, prawda? A możemy to realizować dzięki wspaniałym liderom, którzy tak pięknie nas prowadzą i, że tak powiem, ciągle nam coś nowego oferują. No, zrodził się pomysł gier towarzyskich. Aniu, bardzo serdecznie, a to jest Ani pierwszy raz, Ania dołączyła do grona liderów. Brawa, Aniu, wszystkiego dobrego, cieszymy się. Także myślę, że Że bardzo fajny pomysł, więc pięknie dziękujemy. Natomiast odnośnie Zumba i Chyże Nóżki, co za problem, zorganizujemy derby, <laughs> proszę Państwa. Możemy taki wieczór, nie ma problemu, dla nas żaden problem. Dziękuję Wam pięknie, moi drodzy, także wszyscy Państwo już wiecie, jeśli chodzi jeszcze o język angielski.